W starożytności kolor czerwony kojarzono z siłą, mądrością, zdrowiem i zwycięstwem. Miał być talizmanem chroniącym przed złem. Stąd również obecnie niektórzy stosują czerwone wstążki i wieszają je szczególnie do wózków dziecięcych po to, by odstraszały złe uroki. Czerwień, przypominająca krew, miała odstraszać złe duchy i chronić przed urokiem. Przesąd ten przetrwał do dziś, a czerwona wstążka jest często stosowana przez rodziców, aby zapewnić dziecku ochronę przed złym okiem i złymi urokami. Czerwona bransoletka szczęścia ma nie tylko odpychać przykre zdarzenia, ale również przyciągać te pozytywne. To talizman, który ma przynosić wszystko, co dobre. Są osoby, które wierzą, że noszenie czerwonej bransoletki daje też szansę na spotkanie prawdziwej miłości. Czerwona kokardka to również symbol solidarności z osobami żyjącymi z H I V i AIDS, ich rodzinami i przyjaciółmi. Symbolizuje poświęcenie i zaangażowanie w walkę z AIDS. Stanowi pierwszy krok na drodze upowszechnienia problematyki H I V i AIDS. Idea czerwonej kokardki powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.